Witajcie, tu Skrobek i tu ponownie Orcs Must Die. Kontynuujemy naszą przygodę z zielonymi pajacami, zaczynając od Alei Biegaczy i kończąc na wiadukcie. Zapraszam. A więc Aleja Biegaczy to już rozdział, w którym dostalibyśmy łucznika. Ale już mam łucznika. Pocałujcie się w dupę. Zresztą kogo to obchodzi? Ważne, żeby pobić zielonych orków i żyć w zgodzie. Dobra.
Ataki orków są zorganizowane lepiej niż zwykle.
Aha, tu mamy już dwa wejścia w dwóch innych stronach. Dobra. To zapraszam orków.
To będzie dobre. Będzie bolało.
Dobra, nie jestem pewny, którędy najpierw wchodzą.
To będzie bardzo bolało.
Tak. Dobra.
Przebijają się!
No jednak tędy. O, już biegacze na początek. No właśnie, nowy rodzaj przeciwników. Tak zwani biegacze. Nie atakują oni naszego przeciwnika, ich jedynym celem jest dostać się do szczeliny, którą tak zaciekle bronimy. Dobra. Pierwsza fala była łatwa. Rozłożymy jeszcze tu pułapce. O, jest, teraz jest to.
Coś na twarz.
No cóż, zapraszam. A nie, przepraszam, tędy idą, jasne, źle popatrzyłem. O, to nie było trudne. Dobra, którędy tam na górę? Ja skojarzę tędy. Chodźcie. Oj, biegacze, biegacze, nie jest dobrze.
To dobry dzień. To dla ciebie, staruszku.
A, zbytnio mi to nie pomogło.
Będzie bolało.
O, jeden za dużo. Okej.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Dobra, zapraszam chłopaków do zabawy. A, obydwa wejścia znowu. No dobra. No tu widzę, mamy łuczników na dobry początek. Nie lubię kuszników. No znowu biegacze, no i po co? Po co wam to? No. Tak lepiej.
Ale bałagan. I co teraz powiecie?
Okej.
Po tym do wesela się nie zagoi.
Dobra. A teraz widzę, mamy tylko biegaczy. Albo i nie tylko.
Czy można mieć za dużo pułapek? Ja twierdzę, że nie.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ach, jak pięknie.
O tak! Tylko zamiatane!
Tylko tyle.
O, i nawet błyszczy! Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Nie znów z dwóch stron chłopaki mi tu idą, ale to już ostatnia fala. Może nie będzie to najtrudniejsze. Tutaj też mi będą biegacze biec? Nie. Dobrze. No orkowie, przyłóżcie się coś. No, są jakieś biegacze. Jakieś wyjątki. I to by było na tyle.
Ależ to jest proste. A no, żartowałem. Trzeba myśleć. Albo przynajmniej starać się myśleć. No, a tu mamy, widzę, etap z barykadą. Oki. Uki, uki, dobra.
Kolejny atak. Tutaj, gdzie mamy lukę w obronie.
O, teleport przenosi nas tam, gdzie chcemy, żeby nas przeniosło.
Gdybym nie wiedział, że to niemożliwe, pomyślałbym, że orkowie się uczą.
Dobra, wybierzmy sobie pułapki. Trzymajmy się tych, co zwykle. Tu mi się przyda sprężynka. 5, no i jedziemy.
Specjalnie dla ciebie. To zaboli mnie bardziej niż was. Wróć! Na odwrót!
Dobra. Let's go. Chodźcie, oreczki, do tatusia. Do kwasu. Do kwasu. Dobra. Pierwsza fala gładko poszła.
To nie będzie bolało.
Zapraszam biegaczy. O, przebieg.
Tak się to robi.
No. To co, czas na drugiego łucznika. Jeszcze jedne kolce. Dobra, co mamy tym razem? Orków! Niemożliwe! Co robią orkowie w grze Orcs Must Die?
Piękną muzykę.
Dokąd? Przejścia nie ma.
Masz, dziadu!
Dobra.
Służę zakonowi. Wskaż mi kierunek. Jestem gotów, by służyć.
Czas na pełne wyposażenie.
Mistrzu, a ty gdzie? Ej, chłopaki, chłopaki. Zainwestujcie w jakiegoś taktyka, bo chyba nigdy nie przejdziecie.
Służę zakonowi.
Znowu biegacze. Dobra. No i przed nami zostanie ostatnia fala.
Potem do wesela się nie zagoi.
Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Czemu by nie? O, fuck. Dobra, udało się.
I po robocie.
No i tak prezentowały się kolejne dwie szczeliny. 39 tysięcy. Jeszcze może popatrzymy z jakimś ulepszeniem. 14 czaszek. Możemy ulepszyć coś ciekawego. No to ściana, co nam da ulepszenie ściany? Strzelają z większej odległości. No czemu nie? Niech strzelają. Dobra, no to myślę, że to by było na tyle. W tym odcinku robiliśmy to samo co w innych, czyli mordowaliśmy orków. No ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.